Hej kochani, witajcie już w ostatnim filmie maratonu challenge makijażowych
z hashtagiem szpachlala5dniowa.
Ostatni challenge, jaki wykonam, będzie pod tytułem Challenge makijaż 5 minut. Także zobaczymy, czy mi się uda. Postarałam się zminimalizować ten makijaż, żeby nie, wiecie, nie było tutaj przyklejenia rzęs i tak dalej. Tylko taki raczej dzienny, ale spróbuję zrobić kreskę. Będę miała presję czasu, nie wiem, czy mi się uda. Wszystko zobaczycie potem. Zachęcam Was również do wzięcia udziału w zabawie, żebyście publikowali zdjęcia z challenge, które ja już wykonałam i je odtwarzali po swojemu, tam robili jakieś makijaże. Jeszcze nie wiem, czy jakiekolwiek zdjęcia się pojawiły, aczkolwiek wątpię, bo wydaje mi się, że jeszcze nie mam dobrego zasięgu, ale to nieważne, słuchajcie, najważniejsze, że ja tutaj się dobrze bawię, a wy to oglądacie. Mam nadzieję, że przy następnych maratonach i challenge'ach będziecie z większą chęcią się ich podejmować, także powoli zaczynamy. Okej, słuchajcie, tutaj mam przygotowane stopery w telefonie, także uwaga, zaczynamy. 3, 2, 1... I poszło! Dobra, dobra. Na spokojnie, na spokojnie. Najpierw podkład. Najpierw podkład. Ach, bez okularów będę słabo widzieć cyferki, które lecą, ale dobra. Na spokojnie, na początek, żeby dobrze rozłożyć tutaj najpierw wszędzie. Boże, co? Podkład, tak. Także teraz sobie szybciutko rozklepę. Załóżmy, że nie wiem, spieszę się, jestem gdzieś umówiona, godzina została przełożona lub coś w tym stylu i mam teraz presję, muszę to wszystko ogarnąć. Dobra, tu sobie wezmę. Dobra. Na razie jest spoko. O nie! Wiecie, co ja zrobiłam? Poczekajcie. Anulowanie. To było 5 godzin. Jezu. Czekajcie. O matko. Dobra. Jeszcze raz. Rozpoczynam. 5 minut. Poszło. Tam było około minuta chyba już mi zeszła z podkładu. Dobra. Także jeszcze raz. Mam nadzieję, że nie jesteście źli. Nie wiem, jakoś po prostu źle to nastawiłam. Dobra. Podkład mamy, może być. Ach, te włosy mi przeszkadzają. Dobra. Korektor, korektor, korektor. Dobra. Na cienie. Pod oczy. O matko, jakie ja tutaj X robię. Dobra. Mamy 4 minuty 33 sekundy. Okej, okej. Ło, ale się stresuję. Normalnie tak mi ręce latają teraz we wszystkie strony. Ale dobra, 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 dobra. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że wzięłam gąbeczkę, jednak może lepiej by było palcami to wszystko robić dwoma naraz, wiecie, o co chodzi. Dobra, nadal mamy 4 minuty. O Boże, stresuję się, nie. Czy to dobrze wygląda? No tak średnio. Dobra, już. O matko, dobra. Gąbeczko, pomóż. 3 minuty. O nie, nie, ja nie zdążę, jeszcze cienie. O, lewą ręką muszę sobie pomóc. Dobra, konturowanie, konturowanie, konturowanie.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, mogą zrobić się plamy. <laughs> Dobra, dobra. Tu trochę. Brwi. 3 minuty 34, 3 sekundy. O matko, jak to szybko leci. Dobra, dajesz Sandra, dajesz, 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 zdążysz, zdążysz, zdążysz. Ach, dobra, cienie. Rozświetlacz najpierw, rozświetlacz. Rozświetlacz palcem nałożony. Dajesz. Będzie glow. O, dobra. O matko, co tu się dzieje? Dobra, na czubek, tu, tu, tu. Dobra. O nie, najgorzej będzie z kreską. Dobra, dobra, dobra. Cienie, cienie. Dobra, najpierw jakiś świetlisty. Na całą powiekę. Dobra. Mamy 3 minuty. Nie! 3 minuty! Nie! O matko. Nie zdążę już chyba innego cienia nałożyć. O matko, 2 minuty! Nie! Nie! O matko, zaczęłam się stresować. O, rzęsy. O nie. Jeszcze kreska. Jeszcze chcę zdążyć kreskę. Kreska, kreska. O nie. O nie. Dobra. 2 minuty 30 sekund. Boże, aż oddycham szybciej, dobra. Poszła krecha. I jest, dobra. O nie, tu wyjechałam. Dobra. Dobra, z drugiej, z drugiej, z drugiej. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie zatrzymujemy się. Bo to 5 minut tylko jest. Boże, nie, na pewno bym w 5 minut nie wyszła z domu. Chcąc się dobrze pomalować, to by na pewno nie wyszło, słuchajcie. Dobra, o dziwo te kreski jakoś w miarę wyglądają. Dobra, cień na zewnętrzny kącik. O nie, o nie, to się zaraz źle rozetrze. Mam mokrą kreskę przecież, o Boże, minuta. O nie, czy ja jeszcze zdążę naprawić ten makijaż? Dobra, usta, błyszczyk. Błyszczyk. Bardziej kryjący. Minuta 38 sekund. A, wyjechałam. O. Dobra. Usta mogą być takie. Co jeszcze? Kreskę może zdążę poprawić. Jeszcze może uratuję ten makijaż. Boże, dolnych rzęs nie pomalowałam z tego wszystkiego. O nie. Dobra, słuchajcie. Dobra. O nie, to ta kreska jest zdecydowanie niżej. Znaczy tak wiecie, opada bardziej. Jezu, 5 minut makijaż cały zrobić. Dobra. O Boże, minuta została, nie! O nie! Ostatnie 60 sekund, dobra. Maskara, dolne rzęsy, dolne rzęsy, dolne rzęsy. O nie, nie mam tutaj cienia żadnego. O nie, 40 sekund. O, Boże, nie, to na pewno. Nie, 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 dobra, wewnętrzny kącik jeszcze.
30 sekund prawie zostało. Dobra, tu poprawię. Cień na dolną powiekę. Szybko, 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 szybko. O nie, wyszłam z tego. O nie, 25 sekund. Nie, dobra. O. Okej. Dobra, tu trzeba rozblendować. O, 14 sekund. 7, 5, 4, 2, 1. Koniec. Odrzuć, dobra. To tak, po pierwsze... <laughs> Czy ja mam zatyczkę od... O matko, nie, czekajcie, czekajcie. To było zbyt szalone, muszę się ogarnąć, poczekajcie chwilę. No to tak, zdecydowanie to było szalone i <laughs> myślałam, że 5 minut to jest jednak więcej czasu, okazało się, że zdecydowanie mniej i no jednak żałuję, że nałożyłam bronzer, raczej jakby chciałam, wiecie, żeby zrobić taki pełny makijaż, ale no zrobiły się trochę plamy. Powiem tak, z daleka, może w kamerze to źle nie wygląda. Kreski o dziwo w miarę podobne, rzęsy bardzo delikatnie wytuszowane, bo ja lubię, wiecie, tak dosyć sobie tą maskarę rozłożyć dobrze. No i ogólnie tutaj cienie, nie wiem, co tu się zadziało. Ogólnie dziwny makijaż. Myślę, że jakbym się jednak spieszyła, to bym pomalowała tylko chyba rzęsy. Jakby po prostu, nie wiem, nie... Stres, presja czasu i to wszystko po prostu... No nie, lepiej by wyglądało jednak takie, wiecie, minimal, minimal. I w ogóle, no jeszcze ten sam początek, że tak śmiesznie zaczęłam, bo nastawiłam źle minutnik. Dobra, założę okulary. O Boże, co tu się zadziało? Coś się odbiło. No, dobra. Na szczęście błyszczyk w miarę dobrze ogarnięty, chociaż tutaj u góry mi się rozmazał. Pokażę wam z bliska. Tak wygląda makijaż z bliska. Także możecie teraz właśnie zobaczyć, tu mi się w ogóle tusz rozmazał, tu mi się kreska rozmazała. Ogólnie twarz nie jest też dobrze, niezbyt dobrze są przykryte blizny i ogólnie wypryski. I ogólnie no to <laughs> śmiesznie. Ale naprawdę kreski w miarę są spoko. Więc tak, to już był koniec tego filmiku. Cieszę się, że oglądaliście go. Mam nadzieję, że poprzednie filmiki z tego maratonu również. Jeśli nie, to koniecznie nadróbcie, bo było śmiesznie i zabawnie. W dzisiejszym filmiku mam nadzieję, że też było zabawnie, choć bardziej ja się stresowałam niż radowałam, ale nieważne. Jeśli publikowaliście zdjęcia, to się zaraz pojawią, a jeśli nie, to ja już z wami się żegnam. To pa!